Mam rogowacenie okołomieszkowe i tak moje nogi wyglądały jeszcze w kwietniu. Przyjrzyjcie się uważnie, bo jest tutaj jedna wielka tarka. I teraz patrzcie, jak wyglądają aktualnie. Aż sama jestem w szoku, że jest taka różnica. Zobaczcie, struktura skóry wyrównana, nie ma tych takich e, tarkowatych kropek. Jest znacznie, znacznie lepiej. Po drugiej nodze też widać ogromną poprawę. I to wszystko dzięki tym dwóm produktom z CeraVe. Koniec kwietnia zaczęłam używać wygładzający żel do mycia z CeraVe i zużyłam go już ponad połowę opakowania. On jest taki rzadki, nakładam go na nogę, rozsmarowuję i spłukuję. A dwa miesiące temu zaczęłam używać tego nawilżającego balsamu i on działa cuda. Kiedy CeraVe zapytało się mnie, czy mam jakieś swoje ulubione produkty do ciała i czy chciałam wziąć udział w kampanii, od razu powiedziałam im o tych dwóch produktach, że chcę je pokazać i chcę pokazać moje nogi. Próbowałam masy różnych rzeczy i nic nigdy nie zrobiło mi takiego efektu jak tutaj ta kuracja z CeraVe. Dajcie znać, co sądzicie i czy używaliście tych produktów.